Jeśli chcesz być szczęśliwy, rób wszystko, by czuć miłość Boga do ciebie. Każdego dnia rozglądaj się w poszukiwaniu mnóstwa cudów i łask, jakimi On obdarowuje ciebie każdego dnia. Doceniaj dar nowego dnia od samego rana. Doceniaj dar słońca, doceniaj dar rozkwitu wiosną i dar liści jesienią. Zauważaj, jak cennym prezentem jest Twój oddech, który tak naprawdę jest połączeniem, jest pomostem między niebem a ziemią. Świadomy, pełen czci i delikatny oddech łączy Cię z Bogiem. Więc doceniaj każdy oddech, bo to jest prezent, to jest łaska. Możesz oddychać światłem, możesz oddychać samym Nim. On jest tak blisko. Dziękuj, nieustannie dziękuj i doszukuj się cudów i łask w zwyczajnym dniu. Znajdziesz ich mnóstwo, bo jesteśmy nieustannie obdarowywani, bo naturą Boga jest obdarowywać. On obdarowuje nas przez przyrodę, On obdarowuje nas przez innych ludzi. On pragnie obdarowywać nas, czyli siebie samego, poprzez ciebie, siebie tak naprawdę. Więc jeśli jest ci ciężko, masz trudniejszy czas, obdaruj siebie odpoczynkiem. Zadbaj o relaks. Dawanie sobie relaksu jest dawaniem sobie miłości, czyli tak naprawdę Bogu w tobie. Jeśli czujesz się przeciążony albo smutny, poproś o pomoc innych. Bóg pragnie cię obdarowywać też przez innych ludzi. On chce ci pomagać przez innych ludzi. Gdy jesteś dla siebie dobry, gdy opiekujesz się sobą, powraca twoje światło, wracasz do światła, a o to właśnie chodzi. My tu mamy świecić boskim blaskiem, my tu mamy świecić radością, mamy promieniować z Boga, by rozświetlać ten świat. Gdy jesteś szczęśliwy, szczęśliwa, promienny, promienna, wtedy światłość zwyciężyła, a im więcej z nas będzie tak świecić, nasze pola energetyczne będą nakładać się jedno na drugie i stworzymy jedno ogromne pole światła.
W ten sposób sprowadzimy niebo na ziemię, tu na stałe, bo niebo już tu jest. Tylko mamy dostrajać się do niego, bo niebo jest w tych najwyższych wibracjach szczęścia, wdzięczności, miłości, radości, uwielbienia, zachwytu. To jest niebo. Pamiętaj, najważniejsze jest, byś ty był szczęśliwy, bo wtedy świat będzie lepszy, staje się lepszy. Opiekuj się sobą, sprawiaj sobie małe przyjemności w ciągu dnia. Pytaj się siebie, czego teraz pragnie moje serce i rób to. To wyzwoli w tobie ogromną wdzięczność. Wdzięczność jest tak wysoką wibracją. Ona również łączy nas z Bogiem. W przeciwieństwie do niewdzięczności, która nas oddziela od Boga. Ona nie jest wysoką wibracją. I pamiętaj, że uczucia łączą cię z niebem, łączą cię z domem, dodają ci energii, ładują cię energią. Uczucie miłości, wdzięczności, radości, uwielbienia, szczęścia, docenienie, zachwyt. To są uczucia. Uczucia łączą nas z niebem. To są wibracje nieba. W przeciwieństwie do emocji, które nas od nieba oddzielają i ograbiają z energii. Więc rób wszystko, by być na wysokich wibracjach. Po prostu. Codziennie rano zapraszaj cudownego Boga, światłość. Zapraszaj Go, by wszedł w Twój dzień. Poproś, by napełnił swoim światłem każdy fragment Twojej rzeczywistości, by wszędzie weszła Jego harmonia. Oddaj Mu cały dzień i poproś, by wszystkim się zajął. I z góry dziękuj, bo On już się o wszystko zatroszczył. I rozluźnij się w totalnym zaufaniu i daj się poprowadzić, jak dziecko. Ty prowadź, ukochany Boże, nie moja, a Twoja wola niech się dzieje, bo gdy dzieje się Twoja wola, dzieją się cuda i wszystko, co dla mnie najlepsze, się układa zgodnie z najpiękniejszym marzeniem Twoim na mój temat. Spędzaj mnóstwo czasu z Bogiem, najlepiej na łonie natury.
Tak by Twoja dusza mogła swobodnie wtulić się w Jego Najświętszego Ducha i odpoczywać i napełniać się w ciszy. Bo Bóg jest ciszą, jest przestrzenią, z której wszystko się wyłania. U podstawy wszystkiego jest kojąca cisza i przewyższający wszelkie wyobrażenie pokój. Poczuj ten pokój kojący, leczniczy. Gdy wchodzisz w ciszę, zaczyna cię obejmować. Twoja dusza tak tego potrzebuje. Przebywanie w jedności z Bogiem, w ciszy to luksus. Pozwalaj sobie na ten luksus jak najczęściej. On pragnie nas rozpieścić. Ja to nazywam boskim spa. On pragnie nas nieustannie obdarowywać, napełniać. On wie, że to jest dla nas najlepsze. W Jego obecności wracamy do harmonii, do zdrowia, do szczęścia. Wracamy do siebie po prostu. A gdy już napełnisz się światłem po brzegi, że zacznie się ono przelewać, wtedy możesz zacząć pomagać innym. Pomaganie z serca, z miłości, z Boga to jest bardzo wysoka wibracja. Wtedy jesteśmy niesamowicie zasilani, niesamowicie błogosławieni przez całe niebiosa. Stajemy się aniołami, wspieranymi przez rzesze aniołów z najwyższych wibracji nieba. Wtedy czujesz ogromną radość i pragniesz pomagać jeszcze więcej, jeszcze więcej, bo chcesz, żeby cały świat czuł to, co ty. Jesteś tak szczęśliwy, bo jesteś w Bogu. Jesteś wspierany, bo wprowadzasz światło w ten wymiar, a Bogu najbardziej na tym zależy. I pamiętaj o balansie, żeby nigdy nie pomagać z siebie, zawsze pomagać z Boga. Twoje ciało ci to pokaże. Gdy jesteś wyczerpany, to znaczy, że za dużo dałeś z siebie. Wtedy odpocznij, koniecznie naładuj baterię w obecności Stwórcy, zanurzając się w Jego święte serce na łonie natury, w relaksie najlepiej.
Bóg pragnie tylko dobra. On chce opiekować się Tobą i całym światem. Wznosić ten świat, przemieniać w niebo, a może to robić tylko poprzez nas. Pamiętaj, gdy opiekujesz się sobą, opiekujesz się Bogiem. Gdy opiekujesz się innymi ludźmi, opiekujesz się Bogiem. Gdy troszczysz się o zwierzęta, o rośliny, troszczysz się o Boga w tych istotach. I cokolwiek w życiu zrobiłeś, z czego nie jesteś dumny, pamiętaj, nie pozostawaj zbyt długo w poczuciu winy czy wstydu. To są bardzo niskie wibracje, które właśnie oddzielają nas od Boga. Po prostu na modlitwie przeproś cały wszechświat za to, co się wydarzyło. Po prostu uznaj to za lekcję. Dziś już drugi raz nie postąpiłbyś tak samo, prawda? I oddaj to Bogu. Możesz to zrobić z wydechem. Oddaję Tobie to wszystko, ukochany Boże. I w to miejsce zapraszam Ciebie, który jesteś prawdą na mój temat. Prawdą o tym, że jestem czystą i niewinną istotą. Jestem istotą świętą, bo ze świętości wyszłam, od świętości pochodzę. Świętość jest moim domem, moją macierzą, moim rdzeniem. Każda istota jest czysta i niewinna i święta. Wszelkie życie jest święte. I nie daj się nabrać, że jest inaczej. Ty jesteś święty. Jesteś czysty i niewinny od zawsze na zawsze. Pamiętaj też, że jak o sobie myślisz, taki się stajesz. Więc patrz na siebie zawsze oczami miłości, oczami Boga, jak On na ciebie patrzy. Jest to ogromny zachwyt Tobą i wzruszenie i duma w najlepszym tego słowa znaczeniu. Każdy z nas jest Jego pociechą. Dokładnie tak jest. Zostaliśmy stworzeni na chwałę Pana, by wyrażać Jego piękno, Jego dobro, Jego miłość, Jego świętość, Jego doskonałość, Jego harmonię, Jego wybitny umysł, Jego talenty. Wszystko to chce przez nas przepuszczać. Tylko czy my na to pozwalamy?
Dziękuj za każdy swój talent. Dziękuj za każdą swoją zdolność i umiejętność. Dziękuj za wszystko, bo im więcej dziękujesz, tym więcej otrzymujesz. To niewdzięczność blokuje dopływ łask i cudów do naszego życia. To wdzięczność uwalnia cuda w naszym życiu. Poprzez dziękczynienie Jezus uwalniał cuda, gdy chodził po świecie. Przed rozmnożeniem chleba i ryb dziękował, przed wskrzeszeniem Łazarza dziękował. Dziękował też przed przemianą wody w wino i tak dalej. Wiedział też, że dziękczynienie i uwielbienie dla Boga łączy nas z Nim najściślej. Dosłownie On bierze wtedy nas w swoje objęcia i zaczynają się cuda. Czy wiesz, że Bóg pragnie Cię ozłocić? On ponad wszystko pragnie naszego szczęścia. Taka jest Jego natura, taka jest natura rodzica, taka jest natura miłości. Wcale nie musisz pracować ciężko, by On nieustannie Cię zaopatrywał we wszystko. Daliśmy się w to wkręcić, nabraliśmy się na to, że ciężka praca jest najważniejsza, bo dzięki temu można zarobić i żyć godnie. To nie jest prawda. To nie jest prawda. Praca i zarabianie pieniędzy nie mogą być na pierwszym miejscu, bo będzie ci w życiu ciężko. Gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, twoje życie jest lekkie, twoje życie płynie. Jesteś samoistnie obdarowywany. Dostajesz wszystko, co jest ci aktualnie potrzebne. Poczuj to, co teraz ci powiem. Gdybyś tylko nieustannie trwał w zaufaniu, w objęciach Stwórcy, we wtuleniu w Niego, totalnym zaufaniu jak dziecko, nie musiałbyś nawet pracować. Poczuj to, bo to jest głęboka prawda o Bogu, który jest dawcą z samej swej natury, rodzica. On jest czułą opieką, opiekuje się całym stworzeniem, opiekuje się pracą Twoich narządów. Dlaczego miałby nie zaopiekować się całą Twoją egzystencją?
Codziennie oddawaj się Bogu pod opiekę i dostrzegaj, jak jesteś nieustannie obdarowywany łaskami, cudami, materią. Przejrzyj całe swoje życie i zobacz, ile dostałeś. I czuj wdzięczność, czuj zachwyt i uwielbiaj Boga w tym wszystkim. Uwielbienie to atmosfera niebios, sprowadza niebo na ziemię. Uwielbiaj Boga we wszystkim i za wszystko. Za to, jaki On jest cudowny. Mów Mu komplementy. Mów o Nim dobre rzeczy. Błogosław Go, błogosław Boga, który jest wszystko we wszystkim. Więc błogosław wszystkim i każdemu. Kochaj ludzi, kochaj siebie. To wszystko On, Ona, miłość przejawia się i chce się wyrażać na milion różnych sposobów przez każdego z nas. Gdy jesteś wdzięczny, wszystko jest ci po prostu dawane. Życie płynie lekko, życie dzieje się samo, bo On wszystkim się zajął, bo wdzięczne serce jest bliskie Bogu. To jest Jego wibracja, która nas z Nim łączy. Jak również śmiech, zabawa, taniec, radość. To są również wibracje nieba. One również łączą nas ze źródłem. Jesteśmy zasilani. Gdy pragniesz rozwijać swoje talenty i poprosisz Go o przepływ, również jesteś zasilany. Uwierz w to, poczuj to. Pamiętaj, że wiara jest we wszystkim kluczowa. Jeśli w coś nie wierzysz, zamykasz dostęp tego do ciebie. Ale jeśli uwierzysz, wszystko jest wtedy możliwe. Pamiętaj, że Stwórca jest zawsze na tak, cokolwiek wybierzesz. On powie tak, bo masz wolną wolę i On to szanuje. Dbaj o relację z Nim. Ona jest najważniejsza w Twoim życiu.
Każda relacja wymaga pielęgnowania, by mogła rozkwitać i nieść piękne owoce. Więc spędzaj z Nim jak najwięcej czasu. Najlepiej każdą chwilę dnia poświęcaj na rozmowę z Nim, na modlitwę, medytację, uwielbienie. Mów Mu, jaki jest cudowny, jaki jest piękny. Dziękuj Mu za wszystko. Gdy jesteś w potrzebie, proś o pomoc, bo tylko wtedy, kiedy poprosisz, On może zadziałać. Pamiętaj, masz wolną wolę. Zastanów się, co wybierasz, czego pragniesz, za czym, za kim Twoje serce nieustannie tęskni. Twoje serce jest jak kompas. Lekkość i radość w sercu wskazują Ci drogę. Podążaj w życiu za uczuciem radości. Niech radość niesie Cię przez życie. I niech to będzie boskie życie w Jego prowadzeniu, w nieustannym dziękczynieniu, a przez to bardzo ścisłym zjednoczeniu. Istnieje jedyna droga: patrzeć tylko na Boga. Amen.